O, co to za gówniarz? To jest parking. Nie powinien tu jeździć, bo coś się stanie. Ty gówniarzu, jak ty jeździsz? O! Za moich czasów to tak nie było. Ty gówniarzu! Jesteś gówniarzem. Ty gówniarzu, ale jak ty jeździsz? Normalnie. No to gówniarzu. No, uciekł mi debilek. No. Gdzie ten gówniarz? Gdzie on jest? Widzicie tego gówniarza? Napiszcie w komentarzach.